Szczęść Boże, kochani! Zapraszam Was na Ewangelię na dziś. Zatrzymajmy się na chwilę, żeby posłuchać słowa i zaczerpnąć odrobiny pokoju na ten dzień. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie.